Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Tak, wiem, długo mnie nie było. Przez co najmniej miesiąc lub dwa miesiące, jak nie lepiej, nie wystawiałem żadnego filmu. Powróciłem. Przyszła pora, żeby wreszcie nagrać coś nowego. Piszecie mi w komentarzach, gdzie są nowe filmy, sami się tego domagacie. Dlatego nazbierało się trochę pomysłów w głowie. Przyszedł czas, żeby nakręcić coś nowego, jakiś nowy, fajny film. E, więc tak, tematem dzisiejszego filmu będzie oczywiście Touareg, jak większość z moich filmów poświęcona jest temu oto właśnie modelowi, pier-, Touaregowi pierwszej generacji. A jak sami widzicie w tytule, tematem dzisiejszego filmu będzie wydech w Touaregu. Tak więc, jeżeli jesteście właścicielami Touarega pierwszej generacji silnikiem V osiem cztery dwa litra lub jest to wasze przyszłe wymarzone auto, zostańcie ze mną, zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, pochwalę się Wam, że wczoraj spędziłem jakieś pięć godzin na pucowaniu tego auta. Pokażę Wam za jakiś czas takie jakieś tam rzuty z zewnątrz, bo tutaj teraz w tym garażu aparat dobiera różne oświetlenie, więc nie widać tak tego. Jeśli będziecie ciekawi, jakich ja środków użyłem, a powiem tak od siebie, że nałożyłem na niego taką, jak to się nazywa, ceramikę. No może nie jest to taka ceramika typowa. Jest to taki po prostu polski środek, który ma niby zabezpieczyć lakier na pół roku. I faktycznie wczoraj, tak jak tylko go wypolerowałem, to wyjechałem i oczywiście cały dzień nie padał deszcz i zaczął oczywiście on padać w momencie, kiedy już wyjechałem. Ale auto postało dosłownie dwadzieścia minut w garażu i po chwili samo się oczyściło. Po prostu wszystkie krople spływały z auta w bardzo fajny sposób. Jak mogliście się dowiedzieć z moich starszych filmów, to mówiłem Wam o tym już dawno, dawno temu, że mam do pospawania te elastyczne łączniki wydechu, jak to mówiąc po polskiemu, siatki wydechu. Większość ludzi tak to nazywa. I powiem Wam, że jeszcze miesiąc temu to już była tragedia. Po prostu Touareg strasznie już bulgotał. Stojąc mniej więcej, wiecie, stojąc w tym miejscu, wchodząc do auta jako pasażer czy jako kierowca, stojąc w tym miejscu, po prostu wydobywało tu się straszne bulgotanie. To psuło cały wizerunek samochodu, on bulgotał. Fakt faktem on chodził fajnie rasowo, jak się dodało gazu i tą rasową pracę silnika było też słychać w kabinie, ale było już po prostu za głośno. I w trasie on bulgotał, i bulgotał w miejscu stojąc, po prostu psuło to już troszeczkę wizerunek tego auta, więc trzeba było wreszcie coś z tym zrobić. Tak więc niestety nie wykonałem tej roboty ja.
Sam osobiście nie wspawywałem tych siatek, nie wycinałem tego, dlatego że doszedłem do wniosku, że mimo że mam fajny garaż do dyspozycji, jest wielki, ale to nie jest wszystko. Do tego potrzebne są warunki, do tego potrzebny jest przede wszystkim migomat, którym ja nie dysponuję. I teraz informacja dla wszystkich użytkowników Volkswagena Touarega V osiem na Islandii. Jeśli ktoś z Was ma Volkswagena Touarega V osiem i mieszka w Islandii i ma taki sam problem z tymi siatkami, to piszcie do mnie w komentarzach, a dam Wam namiary na chyba jedyny warsztat w ogóle na Islandii lub w Reykjaviku, który pomija procedurę serwisową, która mówi, że jeśli chcemy wymienić te siatki, to należy oczywiście opuścić silnik ze skrzynią i z reduktorem i wtedy jest do tego dostęp. To oczywiście nie jest prawdą, to jest totalna głupota i bzdura. Są ludzie, którzy mają na to patent. Sam osobiście, gdybym to robił, też bym miał na to patent, bo jest to jak najbardziej wykonalne. No ale oczywiście, jak sami wiecie, wszystkie serwisy chcą zarobić jak najwięcej pieniędzy, bo przyjeżdżacie Touaregiem do warsztatu i musicie zostawić grube pieniądze oczywiście, jak to bywa nie tylko w Polsce, ale też na Islandii. Tak więc jest warsztat w Reykjaviku, który e, bez żadnego problemu, bez żadnego trudu, wszyscy ludzie są odsyłani do tego warsztatu z Touaregami w wersji V osiem, więc dla zainteresowanych, jeżeli macie taki problem, to daj, piszcie do mnie w komentarzach, a ja wam dam namiary na ten warsztat, powiem wam, gdzie on się znajduje, który zrobi wam to za, uwaga, mniej niż sto tysięcy koron. Czyli jak na islandzkie ceny warsztatów jest to dosyć spoko cena, jest to jeszcze taka cena do przyjęcia. Macie Touarega takiego jak mój, cztery przecinek dwa litra. U mnie tak samo jest to totalnie seryjny wydech z jedną małą różnicą, a tą różnicą jest to, że mam wycięty środkowy tłumik, czyli macie takiego Touarega, bo on fabrycznie pracuje bardzo cicho i pomyśleliście sobie, że chcielibyście, żeby on pracował troszeczkę bardziej rasowo. I powiem wam szczerze, że wy-, samo wycięcie środkowego tłumika dużo daje. Samochód robi się może minimalnie głośniejszy, ale naprawdę sporo, sporo bardziej rasowy.
Więc tak, słuchajcie, ja jestem już tutaj częściowo pod autem. I teraz tak, tu jest pierwsza złączka. Złączki są dane fajne. Jakbyś, może będzie tam widać z tamtej odległości, o. Złączki są dane fajne, masywne. Sorki za słabe oświetlenie, ale ja tutaj poddoświetlam się po prostu diodą w telefonie. Więc nie będzie to jakieś najlepsze oświetlenie, ale złączki są dane fajne, bo są bardzo masywne. O, one są nowe, one są dużo, dużo masywniejsze niż te, które były poprzednio, bo poprzednio one były dużo cieńsze i w ogóle. I teraz, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, zobaczcie, tu jest katalizator.
A tu zaraz za katalizatorem już jest siatka. Już jest wspawana siatka. Mocowanie tych siatek, ogólnie całe siatki po obu stronach zostały obniżone do takiego stopnia, że wy się nachylicie pod auto i ją jesteście w stanie zobaczyć. Czyli na przykład następnym razem, jeżeli będę chciał wykręcić taką siatkę, choć ja już tego nie będę musiał robić, to wykręcacie tutaj tą obejmę, to jest dosłownie tutaj kawałek, i odkręcacie dwie śruby powyżej tej siatki za chwilę, do której jest dojście spoko. No i możecie po prostu wymieniać, wyspa-, wycinać, spawać siatki. Tak to teraz wygląda. Zostało to przebudowane. Jest tak naprawdę lepiej niż było fabrycznie. O. Sami widzicie, leżę teraz pod autem, tu jest siatka, tam jest obejma. I tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście, żeby zdemontować to wszystko, to trzeba było usunąć tutaj tą belkę pod skrzynią. Trzeba, trzeba było usunąć przedni wał. Wtedy to miało sens, bo tak bez tego wszystkiego to nie byłoby to takie proste, a tak naprawdę to z tamtej strony nie byłoby w ogóle dojścia, nie byłoby jak tego wyjąć. To wszystko jest dosyć mocno i ciasno upchane w Touaregu, dlatego jeżeli nie znajdziemy na takiego sposobu i sami sobie nie pomożemy, to będziemy bulić. Będziemy bulić, bo większość warsztatów po prostu chce to robić tak, jak pokazuje książka serwisowa lub program komputerowy.
Ok, tak więc jestem już w aucie i po-, zacznijmy od samego początku, czyli jesteśmy w aucie, odpalamy auto, ten aparat całkiem nieźle radzi sobie z dźwiękiem, jeśli chodzi o właśnie nagrywanie dźwięku, więc będziecie mieli jakieś tam odniesienie, jak auto pracuje po uszczelnieniu wydechu we wnętrzu, czy jest głośne, czy jest ciche. I sami zobaczcie, odpalamy auto. Musimy jeszcze oczywiście wziąć to pod uwagę, że jesteśmy w garażu i ten dźwięk, który usłyszeliście zapewne z zewnątrz, na pewno jest troszeczkę głośniejszym dźwiękiem, dlatego że to wszystko odbija tu się od ścian i dlatego to właśnie tak jest troszeczkę może głośniejsze odczucie całego tego dźwięku w aucie, bo gdybyśmy stali autem na zewnątrz, to na pewno byłoby ciszej. Tak więc przejdziemy się teraz kawałek, raz szybciej, raz wolniej i sami zobaczycie, jak Touareg pracuje. Nawiew mam wyłączony na bardzo, nawiew mam włączony na bardzo niski stopień, więc nie będzie nic zagłuszało, radio jest praktycznie wyłączone. Tak więc jedziemy i sami będziecie mieli teraz okazję zobaczyć, jak to pracuje. Różnica jest duża. Przede wszystkim auto w środku zrobiło się takie basowe. No i przede wszystkim największa różnica po uszczelnieniu, po zrobieniu całego wydechu to jest taka, że praca silnika nie dochodzi nam stąd, tylko z tyłu. Słyszymy ją teraz z tyłu auta, a nie tu gdzieś spod nóg lub z tych okolic.
Musimy wziąć jeszcze pod uwagę to, że na Islandii mamy dosyć głośny asfalt. Oni tutaj biorą surowiec z tych gór dookoła i mają go do bólu, jak widać. To jest tylko kwestia przetworzenia tego. I na Islandii niestety, ale w większości asfalt jest nie taki cichy jak w Polsce czy w Europie, tylko jest dużo głośniejszy asfalt, dlatego żebyście nie myśleli sobie, że ten szum pochodzi z samochodu. Ten szum to jest po prostu szum taniego asfaltu islandzkiego i nic więcej, który po części zakłóca nam troszeczkę cały ten efekt tego oddania tej pracy silnika. No ale po prostu mówię wam o tym, żebyście wzięli sobie pod uwagę. Jesteśmy sobie na drodze i teraz robimy mocniejszy, a nawet na tryb sport i depczemy Touarega do stu na godzinę. I teraz będziecie mogli zobaczyć, jak to słychać w kabinie. Wszystko jest pozamykane, słuchajcie. No powiem wam, że różnica jest ogromna. Różnica jest ogromna, tak jak mogliście na pewno coś tam usłyszeć na filmie. Usłyszeć to, on po prostu chodzi tak bardziej rasowo. Ta, ta praca w kabinie teraz jest taka bardziej cywilizowana, taka jak przystało na klasę tego auta. Nie jest to jakieś takie chamskie ryczenie, że wręcz czujecie wibrację od tego dziurawego wydechu na sobie, tylko jest to takie po prostu, że o, mamy sobie Touarega, auto, które jest autem takim luksusowym, komfortowym, a tam z tyłu dochodzi nam sobie taka fajna, rasowa praca silnika. I to właśnie o to w tym chodzi. Nie to, nie to, żeby ta praca silnika nas przerastała w tym aucie lub nas niszczyła, lub po prostu wiecie sami, o co chodzi. To ma być z klasą, ale ma być rasowo. I to właśnie i teraz ten efekt jest właśnie taki, jak jest. Za chwileczkę jeszcze pokażę wam na przykład jadąc pięćdziesiąt na godzinę, kiedy depniemy, jaki jest ten dźwięk. No i okej, jedziemy sobie tak około osiemdziesięciu na godzinę. Przełączamy w tryb sport, wciśnięcie gazu. Więc tak jak sami widzicie lub słyszycie, nie ma tu jakiegoś ogromnego poziomu hałasu, aczkolwiek ta V osiem daje o sobie znać, że jest to silnik V osiem. No dobra, co się stanie, jeżeli wciśniemy mu, jadąc tak siedemdziesiąt na godzinę, wciśniemy mu gaz na maksa. Głośniej tak naprawdę gwiżdże wiatr, niż wydobywa się dźwięk silnika V osiem, dlatego jest to jak najbardziej taki teraz po prostu fajny. Jest po prostu tak, jak być powinno. No jest na pewno że troszeczkę głośniej niż z seryjnym środkowym tłumikiem tutaj, ale nie zakłóca to niczego, po prostu jedziecie sobie z kulturką, jest wszystko fajnie.
I tak powinno być. Ma, jeżeli chcecie, żeby było rasowo, ale nie przesadnie, tak żeby żona nie krzyczała, że co ty zrobiłeś, teraz to pracuje jak traktor, jest za głośny, to tak, nie, nie tak to miało wyglądać, no to wycięcie samego środkowego tłumika na pewno zrobi swoją robotę. Posłuchajcie teraz, przy okazji możecie zobaczyć dzieło mojego, mojej wczorajszej pracy. Parę godzin polerowania, nakładania specjalnej warstwy ochronnej. Możecie sobie posłuchać, jak pracuje wydech, stojąc z tyłu przy aucie. Jak sami widzicie, ten najfajniejszy efekt takiego, nie wiem jak to nazwać, takiego strzelania, takiego chrupania tym wydechem nie znikł. Czyli to jest po prostu dalej ten efekt fajny. Jedyna z rzeczy, która, słuchajcie, która jest do sprawdzenia, bo to troszeczkę zagłusza mi całą pracę silnika, to któraś z rolek paska, oczywiście nie rozrządu, tylko paska klinowego, zaczyna wyć. I tak naprawdę jak jadę po mieście, to, to jest to taki troszeczkę efekt, jakbym miał chyba yy, kompresor pod maską. A nawet nie chyba, tylko na pewno. Dlatego to jest to kolejna na pewno rzecz, którą yy, chcę się zainteresować i którą sprawdzę. Po prostu poluzuję pasek i poobracam każdą rolkę i zobaczę, czy któraś z rolek już nie jest po prostu do wymiany, dlatego że jest to taki typowy dźwięk właśnie wyjącej rolki. Powiem Wam jeszcze coś od siebie. Zdam Wam takie krótkie sprawozdanie po dłuższej przerwie od nagrywania filmów na YouTube'a. Jak się miewa Touareg? Czy coś go boli? Czy, czy coś jest z nim nie tak? Co się szykuje do wymiany? Jak się miewa Touareg? Więc tak. Rzecz, która szykuje się na pewno do wymiany, to przednie tarcze. Auto ma na chwilę obecną przejechane sto sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Więc wypadałoby wreszcie wymienić przednie tarcze, dlatego że jeżdżąc po małym mieście jest ok, ale jadąc do stolicy, czyli do Reykjaviku, auto, tarcze po prostu z przednie zaczynają bić i bić do takiego stopnia, że zaczyna być to już dokuczliwe. Dlatego przyszła, przyszła pora na wymianę przednich tarcz, co oczywiście mieszkając na Islandii nie jest małym kosztem, dlatego że przednie tarcze, jakie możemy tutaj zastosować, są to tarcze Brembo i koszt takich dwóch tarcz wynosi około osiemdziesiąt tysięcy koron. I w porównaniu, powiem Wam szczerze, do Range Rovera, W wersji dwa tysiące szósty rok, cztery dwa kompresor Range Rover, to powiem Wam szczerze, że za dwie tarcze przednie do Range Rovera zapłacicie połowę, te, połowę ceny tego, co tu zapłacicie za jedną tarczę przednią. I Range Rover też ma tarczę Brembo. Dlaczego? Dlatego, że Touareg, Volkswagen, Porsche Cayenne, Audi Q siedem wymyślili taki genialny patent, że przednia tarcza, lewa i prawa, jest inna. I tu chodzi właśnie o tak jakby ułożenie tych, tej wentylacji tej tarczy, to co jest po środku tej tarczy. One są po prostu dwie inne od siebie, ale niekoniecznie jest to powód, dlaczego, ta tar-, dlaczego te tarcze są takie drogie. Po prostu jest to Volkswagen Touareg z jakiegoś powodu, wspólne części z Porsche Cayenne i postanowili chłopaki, ci inżynierowie lub ci księgowi, że tarcze do Touarega będą kosztowały no właśnie takie pieniądze. I nie są to jakieś oczywiście podrabiane tarcze, bo będą to oryginalne tarcze, dlatego że takie tutaj mamy na Islandii dostępne. I czy nam się to podoba, czy nie, to musimy się z tym pogodzić. Tak więc w momencie, kiedy będę wymieniał tarcze, będę regenerował przednie zaciski hamulcowe, czyli sprawdzał gumki, sprawdzał, czy wszystkie tłoczki chodzą, dlatego że sprawne hamulce w Touaregu są bardzo mocne. Uwierzcie mi, że sprawne hamulce w Touaregu, czy jedziecie sto na godzinę, czy jedziecie sto pięćdziesiąt, to lekkie lub zbyt mocne muśnięcie na hamulce sprawi, że wylądujecie prawie na przedniej szybie, ale oczywiście macie pa-, zapięte pasy, więc, więc nic wam nie grozi. Tu u mnie hamulce są jeszcze dobre, ale już, już nie są takie sprawne, jak być powinny. Tylne mam zregenerowane, wszystkie gumki powymieniane, dlatego przyszedł teraz czas na przednie. Jak wiadomo, przednie hamulce przejmują dużo, dużo większą siłę hamowania, tylne to tylko tak naprawdę dohamowują. Tak więc przyszedł wreszcie czas na to, żeby zadbać o hamulce, wymienić przede wszystkim tarcze, o czym na pewno będziecie mogli się przekonać i zobaczycie to na moim kanale na YouTubie, jak będę wymieniał te tarcze. Tak samo jak będę regenerował przednie zaciski hamulcowe. Przednie drzwi, jak widać od pasażera, jeszcze są nieruszone, one, one wychodzą z linii, one się opuściły, ale jak na razie powiem Wam szczerze, że nie mam na to czasu, po prostu nie mam czasu, żeby zdejmować przedni błotnik, bo jest tam trochę z tym roboty i tylko dlatego, żeby ustawić te drzwi, tak więc no nie wygląda to zbyt pięknie. Stojąc od boku nie widać tak tego bardzo mocno, jak się stoi pod skosem, bo widać po prostu ewidentnie, że ta linia się nie, nie pokrywa, no ale to jest taka właśnie przypadłość tych Touaregów. Niektóre modele jeżdżą i, i te drzwi się w ogóle nie opuszczają, ale, a niektóre jeżdżą i te drzwi się niestety opuszczają, czy tego chcemy, czy nie chcemy. No i jeśli chodzi o czy coś dalej się dzieje z Touaregiem, w sumie to powiem Wam szczerze, że Samochód robi się nudny. A kiedy ja mówię, że samochód robi się nudny, to mam na myśli to, o czym być może, że Wam wspomniałem, że u nas w rodzinie kiedyś był taki samochód jak Mitsubishi Outlander, wersja amerykańska z silnikiem dwa przecinek cztery litra, sto sześćdziesiąt koni i jest to, był to Mitsubishi Outlander pierwszej generacji. Samochód po prostu był niezawodny. Wszystkie inne auta się psuły, nieraz nie chciało odpalić, coś tam zawsze wyskoczyło, bo to były oczywiście auta mocniejsze, jakieś niemieckie i też amerykańskie. No i co? No i Outlander należał do mojej mamy i Outlander zawsze jeździł. Był niezawodny, po prostu zawsze odpalał. Jak inne auta nie chciało odpalić, czy coś był jakiś problem, to to, to tamto, to Outlander zawsze odpalał. I dlatego nazywam takie auto autem nudnym. I na chwilę obecną Touareg też się taki robi. Po prostu jeżdżę tym Touaregiem totalnie gdzie chcę. W każdych warunkach, jakich chcę. Jeżeli jesteście w grupie Volkswagen Touareg Klub Polska i śledzicie wpisy tam, to wystawiałem tam jakiś czas temu parę zdjęć, parę wpisów, takich jakby wręcz opisów tego, jak bardzo jestem zadowolony, jeśli chodzi o Touarega, dlatego że mieszkając na Islandii, jak sami możecie sobie zobaczyć, tutaj mamy mnóstwo fajnych terenów. No akurat może niekoniecznie tutaj, że tam, tam na pewno nie wjadę tym autem, ale widoki są naprawdę bardzo fajne, jest gdzie jeździć, jest co zwiedzać, więc yy, mamy tu tak naprawdę nieskończone jakieś drogi szutrowe, jakieś takie naprawdę drogi bardzo kamieniste przede wszystkim, gdzie naprawdę w, sprawdzamy to zawieszenie do, poddajemy to zawieszenie tak jakby strasznej próbie i testujemy to zawieszenie pod każdym względem i tak jak to się mówi, dostaje ono po dupie. Pff, jak na razie no co, no Touareg jest niezawodny, po prostu zawsze odpala, zawsze wraca o własnych siłach, yy, nawet jadąc na jakieś wycieczki, gdzie jest pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę drogi szutrowej, kamienistej, gdzie to zawieszenie ciągle pracuje. Touareg jest podniesiony do, w tym, w tym trybie off-road level, do przednajwyższego poziomu. Przejeżdża przez rzeki, jak możecie właśnie zauważyć na jakichś filmach na YouTubie lub wpisach na Volkswagen Touareg Klub Polska na Facebooku. Przejeżdża przez rzeki, wraca o własnych siłach, zawsze odpala, dlatego po prostu ja jestem bardzo zadowolony i jeśli ktoś mi powie, że Touareg jest autem awaryjnym, no to z tego co widać mój Touareg chyba obala ten mit, dlatego że auto, jeżdżę tym autem już parę lat i auto po prostu jeździ, jest niezawodne jak na razie. Oczywiście, tak jak mogliście się dowiedzieć z moich poprzednich odcinków, wymieniłem w nim dolne wahacze, wymieniłem w nim górne wahacze, ale to są zupełnie, to są, to są, to jest eksploatacja samochodu. Takie rzeczy. To jest, to są części eksploatacyjne, tego nie unikniecie. Jeszcze jedna taka ciekawostka, jeśli chodzi o Touarega, to jest to kolejny rok, który go użytkuję i co? I oczywiście jak spojrzycie na rejestrację, jest dwudziestka, czyli auto przeszło przegląd. Przeszło przegląd za pierwszym razem bez ani jednego haczyka, czyli znaczy to, że pan, który sprawdzał te auto, nie miał się do czego przyczepić. Nie miał żadnego powodu, który tam mógłby zaznaczyć, lub auto nie przeszło przeglądu, trzeba było coś naprawić, przyjechać za miesiąc z naprawionym czymś. Nie było żadnego ale, po prostu Nawet pojechałem, wam powiem szczerze, na ten przegląd yy, z ukręconym stabilizatorem z tyłu, dlatego że stabilizator z tyłu mi się ukręcił i on odpadł w połowie, czyli on działał tak naprawdę na jedno koło, czyli na jedno koło jak działa, to tak naprawdę jakby go w ogóle nie było. Ja taki stabilizator oczywiście nabyłem jakiś dosłownie dwa tygodnie temu, używany, dlatego że cena nowego jest w ogóle bezsensowna. Te stabilizatory w Tuaregach nie ukręcają się jakoś bardzo często. Jeżeli po raz kolejny, jeżeli mieszkacie na Islandii i macie ten sam problem z tym tylnym stabilizatorem, to piszcie w komentarzach lub piszcie do mnie na Facebooka lub na maila, a ja wam powiem, gdzie taki stabilizator możecie nabyć, dlatego że wiem, że mają jeszcze ich kilka. E, oczywiście, czy można jeździć bez stabilizatora? Można jeździć. On nie jest jakiś wywrotny, on nie jest jakiś niestabilny. Tak naprawdę po zamontowaniu tego stabilizatora ja nie czuję praktycznie żadnej różnicy. Zawieszenie w Tuaregu, tak jak już wiecie z moich poprzednich filmów, jest bardzo dobre, bardzo fajne, bardzo wytrzymałe. I ja tu nie widzę jakiejś ogromnej różnicy. O, patrzcie, kolejny Tuareg. Tak więc nie widzę jakiejś kolejnej różnicy w prowadzeniu się tego auta. Wręcz przeciwnie, były nawet wersje Tuarega z odłączanym tylnym stabilizatorem. Dlatego, żeby to całe zawieszenie miało większy wykrzyż w terenie. Dlatego to wszystko zależy oczywiście od waszego stylu jazdy. No podejrzewam, że nikt z was nie używa Tuarega do, do jazdy na co dzień w terenie. To wszyscy znamy jego możliwości. Wiemy, że Tuareg może sobie pozwolić na, na naprawdę bardzo dużo jak na takiego suwa, ale nie przesadzajmy, że używamy go jak jakiegoś typowego patrola czy jakiejś Toyoty Land Cruiser w terenie. Po dłuższej przerwie wreszcie postanowiłem nakręcić coś na YouTube'a, trochę się tych pomysłów w głowie nazbierało. Będą pewne jakieś wymiany w Tuaregu, będą pewne jakieś zmiany, dlatego postanowiłem po prostu kontynuować to wszystko, nagrywać dla Was nowe filmy. Dlatego jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie w komentarzach, piszcie maile lub na Facebooku, tam mnie znajdziecie na pewno. Mam nadzieję, że dzisiejszy film pokazał dla Was coś, nad czym się może zastanawialiście, chcieliście dokonać jakiejś modyfikacji w swoim Tuaregu V osiem, które, żeby po prostu to auto brzmiało trochę lepiej. Mam nadzieję, że dzisiejszy film pokazał Wam po części, jak to auto potrafi pracować z wyciętym, yy, środkowym tłumikiem i przede wszystkim szczelnym wydechem. A słuchajcie, ja jestem teraz właśnie na polu, poza miastem i te islandzkie muszki i meszki mnie po prostu zjadają. Dlatego pamiętajcie, wasze życie, wasz wybór. Na razie.